Siemanko, witam Was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny, Hani. E, chciałbym Was zaprosić na relację z rynku, targu w Stargardzie z tej niedzieli, drugiego lutego. Tam byłem i nagrałem filmik dla Was. To jest już część druga, bo pierwsza była wczoraj wysłana. E, mam do Was pytanko jeszcze takie, e, jakbyście mogli, jakbyście wiedzieli, gdzie, e, w jakie dni, w jakich godzinach, jeszcze adres, gdzie są organizowane takie targi z gołębiami, z kurami, kaczkami, królikami, ze zwierzętami ogólnie. Chciałbym takie miejsca odwiedzić, nagrać też filmik. Jakbyście mogli tutaj pod tym filmikiem w komentarzach dać znać, czy znacie takie miejsca. Tutaj kolega Paweł podesłał do mnie wiadomość, że w Wolinie prawdopodobnie jest jakiś rynek, targ, ale on jest sobota, niedziela. To też mi się tak nie chce wierzyć, dlatego jakby ktoś wiedział, czy w Wolinie zachodniopomorskim jest taki targ, to chętnie bym się na niego wybrał, ale no mówię, czekam na potwierdzenie, czy naprawdę tak jest, czy to jest jakiś inny rynek, po prostu ktoś się pomylił. Wiem, że w Renicach jest, tutaj kolega też mi pisał, to jest siedemdziesiąt kilometrów ode mnie. E, może mi się uda <laughs> do, dotrzeć, to śmiesznie brzmi, do Szczecina, ale jakoś tak nie mam zapału tam jechać, no bo z tego co słyszałem, to kiepsko z rynkiem i wczesne godziny, a to też tak dla mnie jest trochę ciężko. No zobaczymy. Dlatego mówię, jak ktoś wie, gdzie są jakieś rynki, targi w zachodniopomorskim, gdzie warto pojechać, gdzie jest dużo ludzi, to proszę mi dać znać. Chętnie się wybiorę w takie miejsca i nagram dla Was filmik, dlatego piszę tu w komentarzach. A teraz zapraszam Was na drugą część rynku w Stargardzie z tej niedzieli. Miłego oglądania. Ceny gołąbków, powiem Wam, są bardzo niskie ze względu na brak wysyłek. Hodowcy, tak mi się wydaje, po prostu chcą się pozbyć nadwyżek. A jak się chcesz pozbyć czegoś, no to już cena idzie praktycznie w dół. Takie jest moje zdanie, dlatego podpisujcie petycję. Miłego oglądania, hejka.
Jak będzie za tego, to drym jest, nie?
Pocztowych pełno. Bociany.
A jak?
A to miasto gdzie wrzuciłeś? To tak? Która to jest?
No, no ja włożyłem samicę mi tu dał Gorzowa, jak chcesz to weź, jasno. To, to Janek mi dał, to samica jasna. Też sobie.
A te ci ładuję.
Kurwa, przestawiają te telewizory, wystawiają. Ty nie ładuj, bo klatkę kury opróżni. Chyba...
Tutaj jest pusta klatka, to weźmiesz.
To ładuj te wszystkie, co masz ładować.
Dobra.
Szybko, kurwa, zaraz oddam i ci.
Chuj mnie to obchodzi, co ty z tym.
Bo mnie to kręcą, te driery tylko będę jak para.
Nie, nie, bo to jest dajerka, to idzie. To... Nie, nie, ja się pierdolić z tym nie będę.
Na rosół. Na rosół. Pomidorowo. Nie, dzisiaj w niedzielę po buraczkową. Maryśka przyjechała z Ameryki, nie ma jebania. Bardzo.
Łodziu, weź tam wybierz samicę tą.
No, jaką samicę? Ja nic nie wybieram, bo ja tam nie wiem, co jest.
No to przyjrzyj się, która samica jest.
Która samica, Tadek Meduś?
Tam pod spodem samica.
Na internet bez nogi, nie? Wybierać, tylko później krzyczą, że sam tam wziął, to a ja wiem.
Dobra.
Jak, jak te kurwa dolary. Tak zrobiłem, kurwa.
Żebyś wiedział. No.
Witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
W jakiej cenie?
Tam kolega ma.
W jakiej cenie te masiuchy, tak? Masiuszki to są.
sto złotych para.
sześćdziesiąt złotych para, tak?
sto złotych.
sto złotych, sto złotych. Kapucyn?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Co, filmik będzie na YouTubie?
Będzie, będzie, ale nie wiem czy dzisiaj, ale...
Ja dzisiaj oglądałem, ale Szczucina, ze Szczucina z samego rana.
O, w Szczecinie jest też?
Szczucin, Szczucin.
A Szczucin, myślałem, że ten.
Ruszać się.
Ruszać się. W jakiej cenie?
Bo my różnie, różne.
Nie będzie, bo nie wolno robić, twarzy nie wolno robić.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści.
Tylko ceny i gołębie, kury, kaczki.
Nie, niedługo to nic nie będzie można robić w tym kraju, kurwa.
Nie.
Nic, no, oddychać nie będzie można.
Nie.
Oddychać, wysyłać.
Tak, tak, tacy grubi jak ten głosowali.
Ja tam polityką się nie interesuję.
Ile ci za prąd przyszło?
<laughs>
A tak dobrze miało być. A tak dobrze miało być.
A te żółte to w jakiej cenie?
sto złotych para.
sto złotych para. Pasiaki, są pasiaki, tak? Pasi...
sto złotych para.
Aha, to...
Pasiaki.
Numer telefonu chce pan podać, czy...
Proszę?
Numer telefonu chce pan podać? Jakby ktoś chciał...
Żebyś sprzedał je.
Jakby pan ktoś chciał kupić od pana.
No, mogę podać panu.
Proszę bardzo, niech pan mówi. A trzeba <laughs> zobaczyć, okej.
Józek, jak podasz numer telefonu, to cię zamkną na stare lata.
Okay.
Dobra, niech zamykają, jak mają za to.
Cię zamkną na stare lata.
Tak jest.
Tak, tak, tak.
Ja ci, ci od, odwrócę na tę stronę, na, na, na te moje, bez kartki, bo tam.
Aha.
O, jak, jak chcesz, to sobie zrób. Będą wyglądały ładnie.
A co to za rasa jest to, to tutaj, co to?
To z tych widymów jest.
Aha.
To widymy.
Koki, zwykłe koki.
No.
O, tu są najpiękniejsze gołębie, tylko że facet...
No.
Mogę panu podać.
No proszę bardzo, niech pan mówi.
sześć sześć siedem
sześć sześć siedem
sto sześćdziesiąt dziewięć sześć trzy trzy.
sto sześćdziesiąt dziewięć sześć trzy trzy. No i super, dziękuję ślicznie.
Józek, dzisiaj będziesz na ekranie, kurwa.
Dzisiaj albo jutro, zobaczymy.
Może przyjadą.
No. No. Jak ktoś zobaczy, to i to i sprzeda, no.
No ja, ja, ja tak połowę gołębi sprzedaję, no, no, no bo przyjeżdżają na przykład, ostatnio pan ze Słupska się odezwał do mnie o motyle warszawskie, no to w Goleniowie żeśmy się spotykali, no.
Tak?
No i przyjechał z żoną.
No i dobrze, no i dobrze, bo nie wszyscy jeżdżą, nie, nie.
No nie wszyscy jeżdżą, jak ma ktoś czas, nie?
No, jeździłeś już, zrobiłem zdjęcie już.
No, a ja z nim no, tylko tak przelatuję, nie? Już nie spamiętuję, jest.
Ale nie, bo tam mam cenę, dlatego wiesz, ja wiem, że ceny, ceny nie wiem.
A.
Bo, bo będę miał milion telefonów zaraz, wiesz.
No tak. Białe pocztowe w jakiej cenie u pana?
Połowę po dwa złote.
Słucham?
To są drogie gołębie, panie, pan nie masz tyle pieniędzy.
No kurde, no zdarza się, no trudno, no nie każdy ma.
Ale ludzie mają, Bronek, to ten pan na, na, na telewizję daje, no.
Ale ludzie mają, ja nie muszę, ja nie hoduję.
Także wiesz, podaj swoje dane wszystkie osobowe.
<laughs> Miejsce zamieszkania, wszystko.
Tak, kurwa, będę dawał i okradną ich. Zabieraj wszystkie. Wszystkie zabieraj.
Twoje gąbki?
Tak.
Za ile masz je?
Po pięć dyszek.
Po pięć dyszek. Numer tam podawałeś wcześniej, to nie?
Podawałem ci, no.
No. Coś się sprzedało?
Tak.
A ty bociany co miałeś? Dwa tygodnie temu?
Poszły wszystko.
No, kurwa, idą, no wszystko idzie, nie? Bociany to idą, jak tego to.
Mieli parę okazji. No szkoda, że tego Polurisa nie było jeszcze po tych kartkach, nie?
No, po tych kartkach, no.
Kurwa masz.
Waż, ważne, że zagrali, nie?
Malca nie ma. No fajnie zagrali, no.
<laughs>
Powiem, że no nie zagrali źle, no. Co?
No, na wyjeździe, nie?
Czekamy, bo w piątek mamy Górnika u siebie. Mnie bardziej interesuje wyjazd. Mnie bardziej interesuje, niech to się rozstrzygnie wreszcie z tą Pogonią, bo mnie to kurwa, ale mi się wydaje, że jak zadał pytanie Kolendrowiczowi na koniec, to ona chyba już jest, ona chyba już jest poszła.
Tak, że, żeby, no. Poszła już?
Ona chyba już jest sprzedana. To musimy odczekać do tego dziesiątego chyba na oficjalnej. Kurwa, jak mamy z długami siedzieć, to niech coś robią, tak?
No tak, niech coś robią, no tak, no bo to bez sensu jest, nie?
Bo
No, <laughs> znowu będzie o czwartej będzie.
mnie tu się śmiejesz? Zaczynali tutaj.
Obstawiałem, Komprator obstawiałem, Wolwes obstawiałem, nie, I te trzy to normalnie, a resztę na dole, nie? I
Ale to, to człowiek tak pazeruje, wiesz?
O, idzie.
To tak biegasz jak szalony, kurwa.
Nie, to i to. Nie, bo tam tu pogadać ile piwko wypić.
Głupki coś tego.
A co to twoje?
No?
Nie, nie ten. A witymki w jakiej cenie te? Cztery stówy, ładne, ładne. A to w jakiej cenie pan ma wszystkie tutaj? Ten mewek w jakiej cenie? No. Witam, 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 witam. P L dwa dwadzieścia cztery.
No to do Flexa dwadzieścia. Nie ma, wszystkie sprzedane, jedna została.
No i dobrze, kurde, to właśnie tak, tak powinno być co rynek, nie?
No. Ale jak, no to kurwa stali.
To pana też te czerwone, to wszystko? W jakiej cenie u pana te czerwone? To para jest, tak? Czy, czy...
To są dwie samiczki.
W jakiej cenie?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych.
Jak wszystkie to po dychu zabieram.
<laughs> Dobra. Pokażę się.
W jakiej cenie gołąbki u pana?
Zależy jakie.
Jasne? To to jasne, tak?
To pary.
W parach wszystko, tak? Jaka cena?
Stówę.
Po stówę, tak? Coś się udało sprzedać?
No.
No to dobrze, najważniejsze na plus. To też pana? Te gołąbki? Nie. Pana gołąbki? Pana gołąbki? W jakiej cenie pana te krymki?
Krymki sto złotych para.
sto złotych para, motyl, dwie pary.
Dwie pary są.
Widyny?
Widymy też tak samo.
To są standardy, tak? Też? Numer telefonu pan chce podać? Jakby ktoś chciał kupić osobiście albo... Nie, okej, dobra. Tu pana gołąbki? W jakiej cenie, jak można zapytać?
Które?
Białe.
Stówkę za parę.
Stówkę. Stówka za parę.
Są berlińskie, berlińskie. Tak, to mówię, ja właśnie tutaj chłopak chciał kupić samicę, ale mówię, żeby było większa klatka postawić, żeby one ładniej, to by wtedy inaczej było, nie? Trzy i pół stówki.
Ale to i tak trzeba matki dla nich.
No, koniecznie.
Ja miałem takie, ale ja chcę teraz taką średnią zrobię, żeby bez mamy.
Ale to ciężko, powiem panu. A to no, średniodzioby to tak, bo to tutaj to, to wszystkie to mameczki, nie?
Gdyby był średniodzioby, to bym wziął. Dlatego że mówię, ja, ja takie wydałem na
No.
Koło tego chodzi.
Aha, tak.
Przywiozłem je wczoraj, dopiero dzisiaj chyba o czwartej godzinie po południu jechałem. I już klatki jeszcze odjechałem. Tak, już czekają. Deszczu trochę się zrobiło, wiesz i ten.
Wraz ze śniegiem i...
Tak, tak, tak. Ale to gdzieś na przygonić jutro mamy nie?
Króliczki. Króliki. A tutaj ciekawa scena. O. <laughs>
Masz ładnego jedwabistego lokowanego. Tu jest piękny okaz. Bardzo ładny kogut.
Taki loczkowaty, nie?
Tak, jedwabisty lokowany.
I w jakiej cenie u pana taki gołąbek?
No stówkę.
Półloczek, nie?
Tak, to jest, to jest typowo lokowany, panie Mirku. Typowo lokowany.
Ale no.
Ja miałam tu takie wybijane. Ja już miałam kupę lat, ojejku, będzie ze czterdzieści lat. Jak Stachu kiedyś kupił takie miniaturki loczki, nie? To kara się ode mnie wziął.
Wijają.
Ładne ptaki niektóre.
Słucham?
Ładne ptaki są niektóre te białe. Tu jest para tych dużych.
I w jakiej cenie u pana takie gołąbki?
Różnie, dwie pięć dych te, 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 te.
pięćdziesiąt złotych. Pogoda, nie? Słaba taka.
No to też, ale jeszcze przejaśnia.
Ale ja się za dużo ludzi było i nie widziałem. Co mieliście? To, to? To wafle? Nie, nie, ja jednego czekam.
Tu ani jednego jeszcze, jeszcze dokupione. O, kurwa mać.
Ja pierdolę.
Wziął, które wziął jakieś wymienić.
Drukarkę. Wtedy bak, bak we trzech. Tak byś przeszedł.
Jak przejdę.